Cześć, z tej strony Edyta. Pytacie się mnie bardzo często, czy blendery wysokoobrotowe poradzą sobie z surową marchewką. Chodzi o mielenie surowej marchewki bez dodatku płynu. Szczerze mówiąc, nie wiem, do czego wy używacie takiej marchewki, czy na surówkę, czy co innego z niej robicie, ale postanowiłam, że sprawdzę, jak moje porównywane ostatnio blendery Vitamix A dwa tysiące trzysta i i G dwadzieścia jeden Perfection poradzą sobie z surową marchewką. Zobaczę, ile jej mam. tysiąc czterdzieści sześć, czyli po pięćset dwadzieścia gramów, pięćset pięćdziesiąt pięć, pięćset dwadzieścia cztery, pięćset dwadzieścia jeden. To będzie do jednego blendera, to do drugiego. Oczywiście nie wrzucę marchewek w całości, tylko je sobie przekroję. Jeśli mnie nie znacie, ja nazywam się Edyta Stępczyńska, prowadzę kanał VeganTV Zakręcony wege obiad. Dlaczego Zakręcony wege obiad? Ponieważ prowadzę również blog, fanpage i catering roślinny właśnie pod tą nazwą. Jestem również autorką dwóch książek z tematyki wegańskiej, wegańskiej kuchni polskiej oraz sześćdziesięciu przepisów na owsianki. Możecie zajrzeć do mnie na stronę zakręcony wege obiad kropka p l. Myślę, że do tej marchewki może być przydatny tamper. Włożę go na razie. Czyli tak, najpierw włączam. Nie bardzo wiem, na jakich obrotach to zrobić. Ustawię na razie na pięć, może cztery. Został jeszcze jeden kawałek marchewki niezmielony w środku, ale jak ją będę mieliła dalej, to po prostu zrobi się z niej mus, ale być może za chwilę to zrobię. Na razie zobaczę, jak G dwadzieścia jeden sobie poradzi. I zrobiła się też już bardziej miazga. Już nawet zaczął się robić taki mus marchewkowy. Tutaj jest taka marchewka siekana, bym powiedziała. Tak wygląda marchewka z Vitamixa. Widać kawałki. Tam jeszcze gdzieś był niezmielony też kawałek. Można powiedzieć, że jest to taka marchewka drobno posiekana na surówkę. Tutaj jest dużo drobniej zmielone. Nawet takie mokre dosyć mocno. Czy jest tu jakaś cała marchewka? Kawałeczek. Ja pomielę jeszcze dłużej w jednym i drugim blenderze. Zobaczymy, jaka będzie konsystencja. Zrobię to teraz na najwyższych obrotach. trzydzieści sekund. Ustawię sobie odliczanie w zegarku. To też nie będzie takie proste, żeby jednocześnie tu i tu nacisnąć. Muszę coś nacisnąć pierwsze.
Wyłączyłam po dwudziestu siedmiu sekundach, bo wcześniej trochę włączyłam blender. Zobaczmy, jak marchewka wygląda teraz. Zrobił się po prostu surowy mus marchewkowy. Może na przykład do ciasta to można wykorzystać, albo dziecku do zjedzenia. Obydwa blendery poradziły sobie świetnie. Konsystencja jest bardzo podobna. Jeśli stoisz przed wyborem blendera, chcesz kupić sobie jakiś blender, no to zobacz, wyniki mówią same za siebie. To jest blender G dwadzieścia jeden Perfection, który z moją zniżką kosztuje dziewięćset złotych. Identycznie zrobił to Vitamix Ascent A dwa tysiące trzysta i, który kosztuje około dwa i pół tysiąca złotych. Film porównujący obydwa blendery i ich możliwości możesz zobaczyć na moim kanale. Wybierz sam ten, który Ci pasuje. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć! A ja jeszcze spróbuję tej marchewki. No jest to po prostu bardzo, bardzo zmielona marchewka. Taki mus marchewkowy. Normalny mus marchewkowy. Konsystencja marchewek jest identyczna i myślę, że jeśli zamieniłabym miejscami marchewki, dała komuś do spróbowania, to nikt by nie odgadł, która marchewka wyszła z którego blendera. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć! A kod zniżkowy do sprzętów G dwadzieścia jeden znajdziecie pod filmem.